Jestem prawie pewien, że każdy z Was widział wiele reklam przedstawiających pary międzyrasowe, a najczęściej spotykana kombinacja to czarny mężczyzna i biała kobieta. Występowanie tego typu związku jest mocno nadreprezentowane w porównaniu do innych. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak jest? Dlaczego w ogóle przedstawia się mieszane związki rasowe? A jeśli już, to czemu nie pokazuje się w równym stopniu innych kombinacji? Białego mężczyzny z Arabką, Latynosa z białą kobietą albo czarnego mężczyzny z Arabką. W tym filmie postaramy się znaleźć odpowiedź. Przyjrzymy się historii mieszania ras, sprawdzimy kilka teorii spiskowych, porównamy wskaźniki rozwodów dla różnych typów par mieszanych i wyjaśnimy, dlaczego w kulturze popularnej mieszane pary są tak często reprezentowane właśnie przez czarnego mężczyznę i białą kobietę. Celem tego filmu jest wyjaśnienie stosunkowo nowego zjawiska kulturowego, celowego standardu przedstawiania par mieszanych jako czarny mężczyzna i biała kobieta. Życie osobiste każdego człowieka powinno pozostać prywatne i nie mam żadnego problemu z tym, że dorośli ludzie sami wybierają, z kim chcą się związać. Ten film nie dotyczy konkretnych osób, lecz trendów kulturowych. Małżeństwa mieszane oraz relacje przekraczające granice etniczne, rasowe i kulturowe występowały na przestrzeni całej historii. W starożytnych imperiach, np. Rzym, Persja, Mongołowie, Osmanowie, podboje, handel i niewolnictwo sprawiały, że różne ludy wchodziły ze sobą w kontakt. Relacje, zarówno dobrowolne, jak i wymuszone, tworzyły populacje mieszane. Przykładem może być Imperium Rzymskie, obejmujące Europę, Afrykę Północną i Bliski Wschód, gdzie żołnierze i osadnicy często wiązali się z miejscowymi. Handel na Oceanie Indyjskim, Afryka Wschodnia, Arabia, Azja Południowa, Azja Południowo-Wschodnia i Chiny sprzyjał dużemu mieszaniu się ludów. Kultura Swahili na obrzeżu Afryki Wschodniej jest częściowo wynikiem wieku małżeństw afrykańsko-arabsko-perskich. Podobnie na Jedwabnym Szlaku mieszanie się ludów, zwłaszcza w Azji Centralnej, jest dobrze udokumentowane. Atlantycki handel niewolnikami i kolonizacja europejska stworzyły sytuacje, w których Afrykanie, rdzenni Amerykanie i Europejczycy wchodzili w związki, często pod przymusem. W Ameryce Łacińskiej powstał wręcz cały system kast dla osób o mieszanym pochodzeniu. W Ameryce Północnej prawo antymiscegenacyjne w wielu koloniach, a później w Stanach Zjednoczonych miało ograniczyć mieszane związki, co sugeruje, że zdarzały się one na tyle często, by budzić niepokój władz. W jednych społeczeństwach mieszanie było tolerowane lub nawet zachęcane, by integrować podbite ludy, w innych było piętnowane lub zakazywane, by utrzymać hierarchię. Na przykład Hiszpanie czasem promowali małżeństwa rdzennymi elitami, by umacniać sojusze, podczas gdy Brytyjczycy raczej je zniechęcali lub zakazywali.
Współczesne badania genetyczne pokazują, że prawie wszystkie populacje mają ślady mieszania się w historii. Afrykańskie, europejskie i azjatyckie pochodzenie pojawia się w różnym stopniu na całym świecie, nie tylko w nowoczesnych społeczeństwach imigranckich. Podsumowując, mieszanie ras było zjawiskiem powtarzalnym w historii. W imperiach wieloetnicznych i ośrodkach handlowych było powszechne. W izolowanych czy sztywnych społecznościach rzadsze lub ukrywane. Wzorzec czarny mężczyzna, biała kobieta nie jest przypadkowy. Duża widoczność takich par w mediach amerykańskich była analizowana przez socjologów, krytyków kultury i badaczy marketingu. Najczęściej podaje się kilka wyjaśnień. Historyczne odwrócenie tabu. Historycznie takie pary były najbardziej stygmatyzowane. Podczas niewolnictwa i segregacji małżeństwa białych mężczyzn z czarnymi kobietami były dość częste, często przymusowe. Ale odwrotne, czarny mężczyzna z białą kobietą były demonizowane, a czasem karane linczem. Pokazywanie dziś par czarny mężczyzna, biała kobieta można traktować jako symboliczne odwrócenie dawnego tabu, wyzwanie wobec rasistowskich narracji. Marketing i targetowanie demograficzne. Białe kobiety są w marketingu traktowane jako uniwersalny konsument. Czarnych mężczyzn często obsadza się jako symbole siły, atrakcyjności czy fajnego stylu. Połączenie ich komunikuje nowoczesność, inkluzywność, a jednocześnie zachowuje białą postać w centrum przekazu. Stereotypy płciowo-rasowe. Czarnych mężczyzn przedstawia się jako nadmiernie męskich, atletycznych, seksualnie pożądanych. Białe kobiety jako symbol piękna i głównego nurtu kobiecości. Połączenie ich razem wykorzystuje te stereotypy. Z kolei czarne kobiety i azjatyccy mężczyźni byli częściej pomijani, bo stereotypowo postrzegano ich jako mniej atrakcyjnych. Efekt szoku i widoczność. Przez dekady takie pary traktowano jako zakazany owoc. Nawet po zniesieniu zakazu małżeństw międzyrasowych Hollywood często ich unikało. Dziś ich obecność może być odbierana jako odważny sygnał. Jesteśmy postępowi i nie boimy się tradycji. Krytycy zauważają, że częsta obecność takich par nie oznacza, że społeczeństwo akceptuje wszystkie inne pary mieszane. Media nadreprezentują parę czarny mężczyzna, biała kobieta, a nie doreprezentują inne. W miejscach takich jak Stany Zjednoczone można powiązać parę czarny mężczyzna, biała kobieta z lokalną historią. Jednak w bardziej etnicznie jednorodnych społeczeństwach europejskich, gdzie masowe mieszanie się osób czarnoskórych i białych jest zjawiskiem stosunkowo nowym, pary czarny mężczyzna i biała kobieta wciąż są często pokazywane w reklamach, modzie i filmach. Sugeruje to, że ten wzorzec nie jest jedyny organiczny, ale powiązany z globalną logiką kulturową. W dużej mierze europejska reklama, filmy i muzyka są inspirowane kulturowym eksportem ze Stanów Zjednoczonych. Odkąd Hollywood i amerykańska popkultura znormalizowały parę czarny mężczyzna, biała kobieta jako symbol międzyrasowy, europejskie agencje przyjęły ten sam skrót. Innymi słowy, pary czarny mężczyzna, biała kobieta stały się transatlantyckim kodem wizualnym różnorodności, nawet tam, gdzie lokalne dane demograficzne są bardzo zróżnicowane. W stosunkowo jednorodnych społeczeństwach pokazywanie pary czarny mężczyzna, biała kobieta może być silniejszym sygnałem kosmopolityzmu lub postępowych wartości niż w Stanach Zjednoczonych, gdzie takie pary są coraz bardziej znormalizowane. W przypadku globalnych marek Nike, H&M, Coca-Cola umieszczanie par czarny mężczyzna, biała kobieta w kampaniach europejskich pozycjonuje firmy jako nowoczesną, miejską, zorientowaną na globalne trendy, a nie prowincjonalną. Chociaż Europa jest ogólnie bardziej jednorodna, imigracja przyniosła ze sobą rosnącą liczbę społeczności afrykańskich i afrokaraibskich, zwłaszcza we Francji, Wielkiej Brytanii, Niemczech, Holandii i Skandynawii. Statystycznie, gdy w Europie dochodzi do związków międzyrasowych, często dotyczą one czarnoskórych mężczyzn i białych kobiet, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych. Na przykład dane ze spisu ludności Wielkiej Brytanii pokazują, że czarny mężczyzna, biała kobieta to najczęstsza para czarnoskórych i białych, podczas gdy biały mężczyzna i czarna kobieta jest rzadsza. Reklamy często pokazują, a czasem nawet wyolbrzymiają te formy mieszania, które są najbardziej zauważalne. Podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, niedoreprezentacja jest wymowna. Pary Azjatów i białych kobiet lub par białych mężczyzn i czarnych kobiet są znacznie rzadziej przedstawiane, mimo że istnieją. Ta nieobecność odzwierciedla utrwalone stereotypy dotyczące atrakcyjności i ról płciowych, które nie są unikalne dla Ameryki. W Europie pary czarny mężczyzna, biała kobieta funkcjonują jako gotowy, globalny symbol różnorodności i nowoczesności, nawet jeśli nie reprezentują najpowszechniejszych demograficznie związków międzyrasowych w danym regionie. Chodzi tu mniej o specyficzną historię Europy, a bardziej o przyjęcie uniwersalnego, reklamowego skrótu stworzonego w Stanach Zjednoczonych i powiązanego z globalnymi stereotypami rasowymi. Istnieje kilka teorii spiskowych na temat tego, dlaczego pary czarnoskórych mężczyzn i białych kobiet są nadreprezentowane w popkulturze, filmach i reklamach. Teorie te mają wpływ w niektórych przestrzeniach internetowych. Oto główny z nich. Teoria białego ludobójstwa albo zastępstwa. Twierdzenie: elity, rządy, media, korporacje lub globaliści realizują skoordynowany plan mający na celu promowanie związków międzyrasowych, zwłaszcza czarny mężczyzna, biała kobieta, w celu rozrzedzenia białej populacji i wymazania białej tożsamości. Logika. Ponieważ białe kobiety są symbolicznymi nosicielkami białości, łączenie ich z czarnoskórymi mężczyznami rzekomo przyspiesza zastępowalność demograficzną. W rzeczywistości pary międzyrasowe nadal stanowią niewielką mniejszość w Europie i Ameryce Północnej. Od 10 do 20% nowych małżeństw w Stanach Zjednoczonych, około 9% par w Anglii i Walii. Urodzenia dzieci z takich par stanowią jeszcze mniejszy odsetek. Teoria programowania medialnego. Twierdzenie.
Reklamodawcy i Hollywood celowo naciskają na parę czarny mężczyzna, biała kobieta bardziej niż na inne pary międzyrasowe, aby wpływać na postawy społeczne. Logika. Powtarzając ten obraz, media normalizują związek, który niegdyś był tabu. Niektóre wersje teorii spiskowych przedstawiają to jako pranie mózgu, szczególnie białym kobietom. Hiperseksualizacja i wykorzystywanie stereotypów. Media podsycają zakazany stereotyp czarnego mężczyzny i pożądanie białej kobiety do sprzedaży produktów, a teoretycy spiskowi interpretują to jako złowrogą próbę destabilizacji granic rasowych. Niektórzy krytycy, niekoniecznie zwolennicy teorii spiskowych, wskazują, że inne pary międzyrasowe są niedoreprezentowane, na przykład biały mężczyzna, czarna kobieta albo mężczyzna pochodzenia azjatyckiego i biała kobieta. Grupy o poglądach spiskowych interpretują te nierównowagi jako dowód celowej manipulacji społecznej. W praktyce odzwierciedla to kalkulacje marketingowe. Reklamodawcy wybierają wizerunki, które maksymalizują sygnały progresywne, a jednocześnie wpisują się w dominujące stereotypy dotyczące piękna. Białe kobiety jako standard, czarni mężczyźni jako silni i fajni. W niektórych kontekstach mogą one przynieść odwrotny skutek, ale w dużej mierze zależy to od społeczeństwa, odbiorców i sposobu, w jaki ujmowana jest reprezentacja. W społeczeństwach jednorodnych, np. w niektórych częściach Europy Wschodniej albo Azji Wschodniej, ludzie mogą mieć na co dzień niewielki kontakt z parami mieszanymi rasowo. Reprezentacja, która wydaje się zbyt obca lub niezgodna z rzeczywistością, może tworzyć dystans między konsumentem a produktem. Reklamy działają poprzez odzwierciedlanie aspiracji, ale wciąż rozpoznawalnych tożsamości. Jeśli odbiorcy czują, że to nie my, mogą odrzucić przekaz, nawet jeśli nie są świadomie wrogo nastawieni do związków międzyrasowych. W społeczeństwach o silnych etnonacjonalistycznych lub konserwatywnych normach rodzinnych pokazywanie par mieszanych rasowo może wywołać otwartą reakcję. W Chinach Dolce i Gabbana spotkało się z nacjonalistycznym oburzeniem, nie z powodu samej symboliki międzyrasowej, ale z powodu kulturowej głuchoty. Reklamy z chińską modelką jedzącą pizzę pałeczkami. Podobny błąd w przypadku par mieszanych mógłby wywołać podobną reakcję. W Europie Wschodniej, gdzie silne są nastroje antymigranckie, globalna reklama pokazująca parę czarny mężczyzna, biała kobieta mogłaby zostać zaakceptowana jako zachodni imperializm kulturowy. Ryzyko jest wyższe w kontekstach politycznie spolaryzowanych, gdzie sama reprezentacja ulega upolitycznieniu. Badania z zakresu psychologii reklamy sugerują, że inkluzywna reprezentacja działa najlepiej, gdy jest dostosowana do realnej różnorodności odbiorców. Raport Nielsena z 2015 roku wykazał, że zróżnicowane reklamy cieszyły się dużym zainteresowaniem w Stanach Zjednoczonych, ale kampanie transnarodowe często wymagają lokalizacji, aby uniknąć alienacji bardziej jednorodnych odbiorców. Studia przypadków pokazują, że reklamy przedstawiające pary tej samej rasy mają lepsze wyniki niż reklamy międzyrasowe w regionach, gdzie wskaźniki małżeństw międzyrasowych są wyjątkowo niskie, ponieważ ludzie nie identyfikują się z danym scenariuszem. W literaturze i grach konsumenci rzadziej odrzucają historię skierowaną wyłącznie do par międzyrasowych, jeśli kontekst wydaje się autentyczny. Fantasy i science fiction często cieszą się większym zainteresowaniem, ponieważ odbiorcy oczekują różnorodności. Jednak w gatunkach romansowych, szczególnie w społeczeństwach konserwatywnych, pary międzyrasowe mogą słabo się sprzedawać, ponieważ przeczą oczekiwaniom idealnej zdolności do zawarcia małżeństwa. Niektóre japońskie powieści wizualne o tematyce romansu unikają par międzyrasowych, ponieważ rynek docelowy chce postaci, które wydają się Japończykami. Jednak na rynkach zglobalizowanych, anime dostępne za granicą, tematyka międzyrasowa może zwiększyć atrakcyjność. Widzieliśmy różne wyjaśnienia tego zjawiska. Teraz czas sprawdzić, jak różne rasy radzą sobie z małżeństwem. Ponieważ w Polsce zjawisko to jest dość rzadkie, choć z roku na rok staje się coraz bardziej popularne, musimy przyjrzeć się społeczeństwu, w którym mieszanie się ras jest stosunkowo powszechne i istnieje wystarczająco dużo danych statystycznych dotyczących wskaźników rozwodów. W sprawie Loving przeciwko Wirginii Sąd Najwyższy uchylił przepisy antyrasowe, legalizując małżeństwa międzyrasowe w całym kraju. Od tego czasu wskaźniki małżeństw międzyrasowych stale rosły. W 1970 roku 1% wszystkich małżeństw w Stanach Zjednoczonych było zawierane przez osoby z mieszanymi rasami. Obecnie około od 10 do 20% małżeństw to małżeństwa międzyrasowe. Oto co badania mówią nam o wskaźnikach rozwodów w Stanach Zjednoczonych w parach międzyrasowych w podziale na płeć i rasę małżonków. Badanie wykorzystujące National Survey of Family Growth wykazało, że po 10 latach małżeństwa pary międzyrasowe miały 41% szans na rozwód lub separację w porównaniu z 31% w przypadku małżeństw osób tej samej rasy. Kilka solidnych analiz, w tym zaktualizowane modele oparte na danych National Survey of Family Growth, ujawnia następujące wzorce. Małżeństwa między białą żoną a czarnym mężem dwukrotnie częściej kończą się rozwodem w ciągu 10 lat niż pary biały-białe. Małżeństwa między białą żoną a azjatyckim mężem wykazują jedynie niewielki wzrost, o około 4% większe prawdopodobieństwo rozwodu w ciągu 10 lat niż małżeństwa białe-białe. Małżeństwa między białymi mężczyznami a kobietami innej rasy niż biała, np. żonami czarnymi lub azjatyckimi, często wykazują takie same lub niższe wskaźniki rozwodów w porównaniu pary biały-białe. Na przykład para czarnoskóra żona, biały mąż mają o 44% niższe prawdopodobieństwo rozwodu do 10 roku życia w porównaniu z małżeństwami biało-białymi. W niektórych badaniach małżeństwa międzyetniczne Latynosów i białych wykazały mieszane wyniki. Jedno wykazało niższe ryzyko rozwodu, Inne wykazało wyższe ryzyko. Wśród par Azjatów i białych ryzyko rozwodu mieści się zazwyczaj pomiędzy azjatyckimi i białymi parami endogamicznymi. Nie różnią się znacząco od siebie po uwzględnieniu innych zmiennych. Dlaczego występują te wzorce? Badacze często wskazują na kilka czynników przyczyniających się do tego zjawiska. Wsparcie rodzinne i społeczne. Białe kobiety poślubione mężczyznom innej rasy niż biała, zwłaszcza czarnoskórym lub Azjatom, często zgłaszają mniejsze wsparcie ze strony teściów, którzy mogą wątpić w ich zdolność do wychowywania dzieci rasy mieszanej. Dyskryminacja publiczna. Białe kobiety w takich związkach mogą doświadczyć większej dyskryminacji rasowej, co dodatkowo obciąża małżeństwo. Homogamia. Pary różniące się kulturą, wiekiem, wykształceniem, pochodzeniem lub rasą mogą napotkać większe trudności. Uważam za bardzo interesujące, że nadreprezentowane w kulturze popularnej pary czarnych mężczyzn i białych kobiet mają najwyższe ryzyko rozwodu w porównaniu do wszystkich innych badanych par mieszanych rasowo. Zaskakuje mnie również fakt, że najbardziej stabilne małżeństwa tworzą pary biały mężczyzna, czarna kobieta. Może lepiej promować pary biały mężczyzna i czarna kobieta? Czarno-białe pary w układzie mężczyzna czarny, kobieta biała są nadreprezentowane w mediach amerykańskich i europejskich nie dlatego, że są najczęstsze czy najstabilniejsze, ale dlatego, że pełnią funkcję symbolicznego skrótu. Ich obecność odwraca dawne tabu, wykorzystuje utrwalone stereotypy rasowo-płciowe, sygnalizuje różnorodność i postępowość w marketingu. Ten wzorzec rozprzestrzenił się globalnie dzięki eksportowi kultury amerykańskiej. Jak wy postrzegacie mieszane pary w kulturze popularnej? Czy zrezygnowalibyście z zakupu produktu, jeśli reklama przedstawia narrację, która wam się nie podoba? Czy nie ma to dla was znaczenia?